Cieszmy się, że mamy taki zespół motorsportowy, który praktycznie w każdej serii, w jakiej rywalizuje, osiąga no, bardzo dobre rezultaty, fenomenalne rezultaty. Dlatego, że to są e, nie dość, że wygrane w wyścigu Le Mans, są to wygrane wyścigi w E L M S, tytuł w E L M S. A teraz w weekend startowała Asian Le Mans Series, azjatycka seria Le Mans, i mieliśmy dwa czterogodzinne wyścigi. I mamy znowu powody do dumy, dlatego że nasza ekipa w L M P trzy tym razem, numer trzynaście, wczoraj wygrała wyścig, dojechała na P jeden, e, i walczyła do końca. Bardzo mała różnica nad, e, drugą ekipą, w której do mety dojechał Kalium Wojsin. Miał świetne tempo ten kierowca Formuły trzy, natomiast polska ekipa wygrała. Dzisiaj w niedzielę drugi wyścig, no tuż za podium w tej klasie, dlatego że to było P cztery. No, natomiast trochę gorsze rezultaty miała nasza ekipa, mm, w L M P dwa, numer czterdzieści trzy, dlatego że, y, wczoraj P czternaście, a dzisiaj P dwanaście. Ciężkie to były wyścigi. E, oba zmienne pogodowo, bardzo trudne do ogarnięcia strategicznie. No i polska ekipa trochę jednak poległa na tym, e, poległa w tych, e, no, zmiennych warunkach, ale mimo wszystko myślę, że te pierwsze dwie rundy A L M S można uznać za udane, bo to jednak wygrana, e, i miejsce tuż za podium, więc na pewno pozytywy wyciągamy z tego weekendu. Takie krótkie podsumowanie pierwszych dwóch rund na Sepang. Dzięki za oglądanie.